To jest sesja.
Dwudziesta dziewiąta.
Dziewiąta. Dwudziesta dziewiąta.
Wysoka Rado, zaproszeni goście. Otwieram dwudziestą dziewiątą sesję Rady Gminy w Roźwienicy ósmej kadencji. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych oraz zaproszonych gości. Witam wójta gminy Roźwienica, pana Tomasza Kotlińskiego. Witam skarbnik gminy, panią Małgorzatę Gil. Witam sekretarza gminy i jednocześnie zastępcę wójta, pana Franciszka Liszkę. Na podstawie listy obecności stwierdzam wystarczającą ilość radnych do podejmowania prawomocnych uchwał. Na stan piętnastu radnych w obradach dzisiejszej sesji uczestniczy czternastu radnych. Przed przystąpieniem do zasadniczych punktów porządku obrad proponuję powołać trzyosobową komisję uchwał wniosków, która będzie śledzić tok obrad oraz rozważy uwagi również przed Wysoką Radą. Proponuję, aby skład Komisji Uchwał Wniosków weszli następujący radni. Jako przewodnicząca komisji pani Agnieszka Motyka, czy pani radna wyraża zgodę? Dziękuję. Jako członkowie komisji pani Honorata Telega, czy pani radna wyraża zgodę? Dziękuję. I pan Edward Tyka, czy pan radny wyraża zgodę? Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi lub inne propozycje do składu osobowego Komisji Uchwał Wniosków? Nie widzę. Wysoka Rada poddaję pod głosowanie, aby wyżej wymienieni radni weszli w skład Komisji Uchwał Wniosków. Kto z Państwa jest za? Dziękuję. Uważam, że Komisja Uchwał Wniosków została przez Wysoką Radę zaakceptowana. Porządek obrad Państwo otrzymali wraz z zamówieniem sesji, więc nie będziemy go przedstawiać. Czy ktoś z Państwa Rady ma uwagi lub inne propozycje do porządku obrad? Nie widzę. Wysoka Rada poddaje pod głosowanie porządek obrad do przyjęcia. Kto z Państwa jest za przyjęciem? Dziękuję. Uważam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Proszę pana Tomasza Kotlińskiego, wójta gminy, o sprawozdanie z okresu międzysesyjnego.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zaproszeni goście. Kilka słów takich informacyjnych bardzo, bo dzisiaj tę sesję mamy taką nadzwyczajną, krótką, ale to, co gdzieś tam się pojawiło ostatnio, tak dużo pytań i tak, że tak powiem, wątpliwości się gdzieś tam pojawia, co tam na Mokrej Świetlicy Wiejskiej się dzieje, kto tam jest, wyjaśniam.
W świetlicy wiejskiej na Mokrej jest to zlokalizowana taka baza noclegowo-wypoczynkowa dla kierowców Państwowej Straży Pożarnej, którzy odwożą uchodźców z punktów recepcyjnych w Polskę i tam odpoczywają, zmieniają się, no jest tam nawet było momentami czterdziestu pewnie paru kierowców, którzy odpoczywali. Także, a nawet sześćdziesięciu, jak mi tutaj pan radny z Mokrej podpowiada, także w ten sposób jest to zorganizowane.
sześćdziesięciu.
Też są podziękowania ze strony komendanta, że te warunki stworzone tam są warunkami bardzo dobrymi. Byliśmy tam z taką wizytą, w sumie lustrowaliśmy tą bazę noclegową, wypoczynkową przedwczoraj. Też rozmawialiśmy z kierowcami. No, myślę, że generalnie są zadowoleni z tych warunków. Co prawda nie ma tam jakichś dużo pryszniców, jest tylko jeden, ale jakoś tam sobie dają radę. Mają udostępnioną kuchnię i to całe zaplecze sanitarne. Także że jest to dosyć dobrze zorganizowane i myślę, że spełnia swoje zadanie. Kolejna rzecz, którą przygotowaliśmy w tym okresie, to są jak gdyby mieszkania dla ewentualnych uchodźców. Takie mieszkanie mamy już zorganizowane z czterema miejscami w Rudowicach. To jest mieszkanie komunalne, które doposażyliśmy, które było wcześniej remontowane. I jest drugie mieszkanie, które będziemy posiadać w swoich zasobach. Jest to e, mieszkanie przekazane przez Lasy Państwowe na Nadleśnictwo Kańczuga. Jest to mieszkanie na Słomiance, w tej nowej leśniczówce. Ono, umowa stosowna będzie podpisana w poniedziałek. Jest tam no tak wygodnie osiem miejsc, jest to wyposażone przez pracowników nadleśnictwa, plus tam myśmy jak gdyby dokładali jakiś tam sprzęt i też nadleśnictwo uzupełniało jakiś tam sprzęt A G D. Informacja też bardzo dobra i tutaj też podziękowania w stronę nadleśnictwa, że na razie to mieszkanie jest nam użyczone na pół roku. Nadleśnictwo zobowiązało się płacić media w postaci gazu i prądu przez te pół roku, jak, jeżeli ktoś tam zamieszka. Oczywiście śmieci, woda to już będzie po naszej stronie. Na tą chwilę takich potrzeb nie ma, bo tutaj akurat w tym zakresie się nic nie zmieniło. Województwo podkarpackie i województwo lubelskie są traktowane jako województwa recepcyjne, to znaczy przyjmują uchodźców i tych uchodźców odwożą w głąb, w głąb kraju lub na własną rękę uchodźcy gdzieś tam się przemieszczają do adresów już z góry przewidzianych. Także, że tutaj, jeżeli ta sytuacja będzie jakaś, no, pogorszy się, będzie taka potrzeba, oczywiście te mieszkania w swoich sprawozdaniach wykazujemy te miejsca i one będą mogły być użyte w każdej chwili. Oprócz tego też przewidujemy takie pobyt no krótki, nie wiem, dobę, dwie, trzy ewentualnie na, dla uchodźców w naszych świetlicach wiejskich. Mamy na tą chwilę trzydzieści takich łóżek polowych i w każdej chwili one mogą być rozłożone i na, na, na zasadzie takiego krótkiego pobytu e, ludzie mogą być e, przyjęci. No, oby nie było takich potrzeb, ale jesteśmy też pod tym względem jak gdyby tutaj e, zabezpieczeni, tak żeby nie stanąć przed faktem, że czegoś tam nie mamy i będzie to ciężko zorganizować w bardzo krótkim okresie czasu. Także tutaj dla, dla wyjaśnienia, dla informacji, szczególnie ta mokra, dlaczego tych autobusów tyle, kto tam jest i tak dalej, i tak dalej. Te pytania się pojawiają, komentarze, także żeby Państwo wiedzieli też, yy, mieszkańcy nas słuchający, żeby też mieli tą wiedzę. Ja na tą chwilę dziękuję, Panie Przewodniczący.
Dziękuję panu wójtowi za sprawozdania. Są jakieś pytania do sprawozdania pana wójta? Nie widzę. Proszę przewodniczących stałej Komisji Rady Gminy o przedstawienie sprawozdania z okresu międzysesyjnego. Pani Agnieszka Motyka, przewodnicząca Komisji Budżetu i Rozwoju Gospodarczego. Proszę bardzo.
Protokół z posiedzenia Komisji Budżetu i Rozwoju Gospodarczego Rady Gminy Roźwienica sporządzony w dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W posiedzeniu komisji udział wzięli członkowie komisji zgodnie z załączoną listą obecności stanowiącą załącznik do niniejszego protokołu, jak również zaproszeni goście pan Tomasz Kopiński, wójt gminy. Tematem posiedzenia komisji było omówienie projektów uchwał na dwudziestą dziewiątą sesję Rady Gminy Roźwienica. Po szczegółowym omówieniu i dyskusji przedłożonych projektów uchwał komisja zaopiniowała je pozytywnie i nie wnosi żadnych uwag. Na tym protokół zakończono i podpisano. Lista obecności dołączona do protokołu. Dziękuję.
Dziękuję pani przewodniczącej Komisji Budżetu i Rozwoju Gospodarczego. Czy są jakieś pytania do tego sprawozdania? Nie widzę. Proszę przewodniczącą Komisji uchwał wniosku o przedstawienie pierwszego projektu uchwały.
Projekt uchwały Rady Gminy Roźwienica z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmian w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Dziękuję pani przewodniczącej Komisji Uchwał Wniosków. Proszę panie wójcie.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ten projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie na rok dwudziesty drugi tutaj mówi o pieniądzach wprowadzanych do budżetu gminy na potrzeby programu O Z E, który realizujemy wspólnie z gminą Jarosław. Ta część, która jest zawarta w tym projekcie uchwały, jest to część przewidziana na rok dwudziesty drugi. Jest to kwota łączna milion pięćset siedemdziesiąt tysięcy trzysta siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dziewięć groszy. W tym udział mieszkańców czterysta dwadzieścia tysięcy pięćdziesiąt trzy złote i to jest rok dwudziesty drugi.
Całość zadania, o którym mówię, jest to kwota pięć milionów czterysta sześćdziesiąt osiem tysięcy złotych. To jest w rozbiciu na rok dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci. Ta druga transza dwudziestego trzeciego roku to jest kwota trzy miliony osiemset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy i ona jest zawarta w wieloletniej prognozie finansowej. Tym samym całość zadania, które jest po stronie na terenie gminy Roźwienica, jest zawarte w tych dwóch uchwałach, w tej uchwale, uchwale o zmianach w budżecie na dwudziesty drugi rok i w, zmianie, i w prognozie, wieloletniej prognozie finansowej, którą zmieniamy właśnie pod kątem tego właśnie programu. Dziękuję.
Dziękuję panu wójtowi za wyjaśnienie. Wysoka Rado, poddajemy pod głosowanie projekt uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem?
Jacek Zygmunt Wyższy.
Dziękuję. Uważam, że projekt został przyjęty jednogłośnie. Proszę przewodniczącą Komisji Uchwał Wniosków o przeczytanie kolejnego projektu uchwały.
Projekt uchwały Rady Gminy Roźwienica z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany własnej uchwały Gminy Roźwienica nr dwieście pięćdziesiąt dwa łamane przez dwadzieścia osiem łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Roźwienica.
Dziękuję Pani Przewodniczącej Komisji Uchwał Wniosków. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w sprawie tego projektu uchwały? Nie widzę. Wysoka Rado, poddajemy pod głosowanie tenże projekt uchwały. Kto z Państwa jest za przyjęciem? Dziękuję. Uważam, że projekt został przyjęty jednogłośnie. W związku z wyczerpaniem porządku obrad, czy ktoś z Państwa chciałby jakieś pytania niezwiązane z porządkiem obrad? Jak są pytania, to proszę pytać, będziemy zamykać sesję.
Chciałam jeszcze przy okazji zapytać, <clears throat> panie wójcie, czy my u siebie na terenie gminy, ma, jeżeli mamy, to ile uczniów, dzieci tych ukraińskich w szkołach?
Hmm, e, powiem tak, jest dwójka czy trójka uczniów w Roźwienicy. I ta skala nie jest duża, wręcz bardzo mała. Takie zasady ogólne, to zresztą Państwo też medialnie znacie, że o ile nie ma żadnego problemu w naszych szkołach z przyjmowaniem uczniów ukraińskich, którzy znają język polski i rozumieją, bo to, tak powiem, małe, mamy na tyle mało liczne klasy, że ci uczniowie że tak powiem, prawie że z marszu wchodzą i decyzje mogą być podejmowane przez dyrektorów bardzo szybko. O tyle, jeżeli chodzi o dzieci, które nie rozumieją języka polskiego, no tutaj oczywiście dyrektorzy będą przyjmować te zgłoszenia, wnioski od rodziców, aczkolwiek to będzie wymagało już takiej dłuższej procedury zastanowienia się, jak to w skali gminy rozwiązać. Czy na, na, na pewno nie będzie to tak, że, że będą to dzieci rozproszone w każdej szkole, bo te dzieci będą wymagały pomocy nauczyciela, który będzie posługiwał się językiem ukraińskim, żeby w jakiś sposób normalny ten proces przebiegał. Także tutaj będziemy się zastanawiać, czy te, taka stosowna, że tak powiem, narada, spotkanie z dyrektorami się odbyło i w ten sposób zostało to ustalone, a później jak gdyby taką procedurę postępowania potwierdziła pani kurator w ubiegły, no w poniedziałek, który, który był na początku tygodnia. I jak gdyby te, te jak gdyby wypracowane przez nas zasady jak gdyby potwierdziła, że tak należy postępować, bo tam jeszcze to będzie zależeć, bo tam można tworzyć zupełnie odrębne klasy, czy dzieci przyjmować do klas istniejących, istniejących, gdzie ten nauczyciel wspomagający będzie, będzie tym dzieciom gdzieś tam ułatwiał zapoznanie się z językiem, w ogóle porozumiewanie się. Także że no to, to, to takie, takie, takie ogólne zasady przewidujemy, aczkolwiek nie jest to skala duża. Z tych rozeznania, które my posiadamy, jest około siedemdziesięciu osób, siedemdziesięciu uchodźców na terenie całej gminy. Są to, są to ludzie, którzy no, zamieszkali w mieszkaniach prywatnych na zaproszenie tych osób, to są znajomi, są to rodziny czy pracownicy wręcz, także że to na tej zasadzie. My jako samorząd, jakby ludzie w swoich lokalach jeszcze nie posiadamy uchodźców.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu wójtowi za wyjaśnienie. Czy są jakieś pytania jeszcze? Wysoka Rado, zaproszeni goście. W związku z wyczerpaniem porządku obrad dzisiejszej sesji zamykam dwudziestą ósmą sesję Rady Gminy w Roźwienicy ósmej kadencji. Serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszej sesji. dwudziestą ósmą sesję Rady Gminy uważam zamkniętą.